Dziennik Hansa Franka jest ważnym źródłem ujawniającym system hitlerowskiej okupacji na ziemiach polskich w okresie II wojny światowej. Stał się on też jednym z najistotniejszych elementów materiału dowodowego przeciw swemu autorowi, osądzonemu w Norymberdze, który był jednym z głównych zbrodniarzy wojennych. W roku 1947 władze amerykańskie przekazały dziennik Polsce, po czym udostępniono go historykom polskim i obcym, aby służył za jedno z najbardziej podstawowych źródeł przy opracowywaniu publikacji naukowych okresu II wojny. Wartość dziennika Hansa Franka, podnoszą zgodnie jego wydawcy i korzystający zeń historycy, polega przede wszystkim na jego kompletności oraz na fakcie, że obok diariusza czynności generalnego gubernatora zawiera on teksty dokumentacji urzędowej w formie stenogramów i protokołów posiedzeń najwyższych organów administracji Generalnej Guberni, a więc dokumenty o znaczeniu pierwszorzędnym.